Młotowiertarka Makita H R zero dziesięć G to sprzęt o ergonomicznej konstrukcji L napędzany silnikiem bezszczotkowym, który generuje udary o energii dwa i jedna dziesiąta dżula. Urządzenie łączy w sobie kompaktowe wymiary z wysoką mocą i skutecznością pracy. Wykonano je w technologii X P T, która zapewnia zwiększoną odporność na pył oraz wilgoć i umożliwia pracę w trudnych warunkach. Elektronika sterująca dba o ochronę antyprzeciążeniową i umożliwia zmianę kierunku obrotów, jak też regulację prędkości obrotowej od zera do tysiąca trzystu pięćdziesięciu na minutę oraz częstotliwości udarów od zera do pięciu tysięcy na minutę, stabilizując te parametry pod zmiennym obciążeniem. Urządzenie wyposażono w sprzęgło przeciążeniowe zapewniające wysoki poziom bezpieczeństwa pracy i hamulec wrzeciona zatrzymujący je po wyłączeniu silnika. Młotowiertarką wywiercimy w betonie wiertłem S D S plus otwory o średnicy do dwudziestu milimetrów, koroną S D S plus do trzydziestu pięciu milimetrów, w drewnie do dwudziestu sześciu milimetrów i stali do trzynastu milimetrów. Testowany sprzęt oferuje trzy tryby pracy: wiercenie udarowe, wiercenie bezudarowe i podkuwanie. Można w nim także optymalnie dobrać kąt pracy dłuta S D S plus. Młotowiertarka ma też wysoce efektywny system tłumienia wibracji A V T złożony ze sprężystych zamocowań obu rękojeści. Pracę ułatwia także dioda L E D doświetlająca miejsce obróbki oraz miękkie wykładziny na rękojeści głównej i uchwycie dodatkowym. W testowanym sprzęcie zastosowano łatwy w obsłudze uchwyt S D S plus. Młotowiertarkę wyposażono w system A W S wykorzystujący technologię Bluetooth i służący do zdalnego uruchamiania oraz wyłączania odkurzaczy bezprzewodowych Makita połączonych z osłoną przeciwpyłową. Urządzenie może także współpracować z podciśnieniowym systemem odsysania i zbierania pyłu D X szesnaście, który wyposażony jest w filtr HEPA, pokrętło oczyszczania filtra i pojemnik na pył. Młotowiertarka może być zasilana wszystkimi systemowymi akumulatorami litowo-jonowymi Makita z linii X G T czterdzieści V Max o maksymalnym napięciu czterdzieści woltów i pojemnościach od dwóch do ośmiu amperogodzin. Testy urządzenia rozpoczęliśmy od szybkiego wykonania otworu sześć na osiemdziesiąt milimetrów. W drugiej próbie równie szybko wywierciliśmy otwór dziesięć na sto trzydzieści milimetrów. W trzecim teście sprawnie wykonaliśmy otwór szesnaście na sto osiemdziesiąt milimetrów.
W kolejnym teście młotowiertarka wyposażona w osłonę przeciwpyłową połączoną z odkurzaczem akumulatorowym Makita wywierciła czysto otwór wiertłem S D S plus dziesięć milimetrów. W piątej próbie młotowiertarka uzbrojona w system odsysania i zbierania pyłu D X szesnaście czysto wykonała otwór wiertłem S D S plus dziesięć milimetrów, pokazując swoją stuprocentową przydatność do prac w miejscach, gdzie jakiekolwiek pylenie jest zabronione. W szóstym teście błyskawicznie wywierciliśmy otwór dziesięć na pięćdziesiąt milimetrów w kantówce sosnowej. W przedostatniej próbie udarowej sprzęt pokazał, że nie tylko doskonale sprawdzi się w zbijaniu płytek, ale także wydatnie przyspieszy montaż szalunków. W ostatniej, bardzo trudnej próbie młotowiertarka, wiercąc otwór dwadzieścia na dwieście dziesięć milimetrów, udowodniła, że efektywnie radzi sobie z bardzo trudnymi zadaniami wymagającymi dużej energii udarowej i wysoce wydajnego zasilania akumulatorowego. Redakcyjne testy pokazały, że młotowiertarka Makita H R zero dziesięć G zapewnia bardzo szybkie wykonanie trudnych zadań na budowie i podczas remontu. Jest urządzeniem zaawansowanym technicznie, ergonomicznym, łatwym i wygodnym w operowaniu.